Wojtek, usmażcie jajecznicę na starej taśmie i zaśpie- śpiewając płonie starej taśma i szumią knieje. Tak to jest um, powiedzieć komuś, że się robiło dziwne rzeczy w H S S.
A więc znajdujemy się na bagrach i będziemy dzisiaj rozpalać ognisko, ale na razie chcę wam pokazać tą piękną okolicę i chcę przetestować, czy to się nagrywa. Tu mamy Utka, który nam macha.
Ej, czekaj, ja włożę tą...
A tu żółwia. Powiedz coś do kamery.
Ja włożę tą kasę tutaj, dobra?
Mamy pieniądze.
Mamy kasę. Hajs się zgadza!
To dobrze.
Uwaga, żeby była stylizacja, tak? Yy, wygranego zadania. Znaczy nie, w sumie nie dlatego.
No więc tak, Utek.
Hej. Ale czekaj, ja coś, ja coś chcę powiedzieć, halo.
Pokaż, co mamy.
E, wyjątkowo nie jesteśmy na skałkach, jak planowałyśmy. Jesteśmy nad zalewem Bagry. Bo nam się nie chciało jechać. E, znaczy Utek jest leniwy. Znaczy w sumie mnie też się...
Bo mam bliżej do...
A, wypier- rozpierdziela nam ten papier.
Tutaj ognisko nam się rozwala.
Tutaj zrób.
Znaczy to jeszcze nie jest... Dobra. Dobra.
Dobra, ale tak więc robimy...
To gdzie robimy?
Tutaj robimy ognisko.
Ej, no to ja mam tutaj torebkę.
Fuck. Dobra, to nie. Dobra, ale będzie okej.
Dobra. Hajs się zgadza, słuchajcie.
No. To może
O!
<laughs>
Żyjesz?
za podpałką, możesz zamknąć.
No to tak, mamy dużo suchej trawy.
Sucha trawa jest. I tutaj mamy już. Zaczynamy rozpalać. Trzeba na początku, dobra.
To będzie wielkie ognisko.
Staramy się, żeby nie było zbyt dużo.
Loket.
Dobra, czekajcie.
I więcej trawy.
To będzie pierwsze, pierwsze podejście rozpalenia, bo pamiętacie może, jak na plantach nam długo szło rozpalenie? No więc, te, więc teraz będzie podobnie.
Daj.
Dobra, masz jedno, a ja mam drugie.
Dobra, rozpalają zawzięcie. Zobaczymy.
Czekaj.
Pamiętajcie, że macie jeszcze na tym usmażyć jajecznicę, więc ja wam pozdrawiam. Coś się zapaliło, zapaliło się.
No.
Nie, jednak nie.
O nie. Jest, dobra.
<laughs>
Kurwa, prawie mi się położyło. Przepraszam, wytnijmy to.
Dobrze.
Dobra, czekaj, dołożę papieru. Takie tam.
To się dymi. <laughs>
Czekajcie, może będę dokładać papieru.
O, to leci na mnie.
Nie, bez trawy, bo trawa się to nie ten.
Papier, mamy ta papier, patrzcie się. Mieliśmy rozpalić na papierze, no nie? Chyba. Tu mamy papier.
No, czekajcie.
Co tam lezie?
Jakiś gość na nas dziwnie patrzy.
Ale wymiga coś.
Dobra, nie, to nie. Kurwa, ale to dy- dym.
No palisz sobie taśmę, więc w sumie...
No w sumie.
Wojtuś, ja cię zabiję, wiesz o tym?
Pozdrawiamy Wojtusia.
Ja go nie pozdrawiam.
<laughs>
<laughs> Ale mu masz.
Dobra.
Pali się, pali się. Nie wiem, czy widać. Widać ten dym tylko, ale ten... Jest.
Dawaj papieru. Co?
<laughs> O kurczę!
Ej, nie, nie, nie. Dobra, czekajcie, czekajcie, niech to się...
To się pali, to się pali się!
Czekajcie, niech to się spali do końca.
<laughs> Zadeptuję ognisko.
Tak, bo ja trzeba to
Jest! Utek nas uratował! Nie spalimy się!
Ej, jesteśmy w
Bohater Utek!
Tak, brawo!
Ej, ale nie mamy dalej jajecznicy.
Eee, tak.
Dobra, to...
Ej, trzeba nazbierać jakiś patyków.
Nie, ale to...
Na tych patykach zrobimy jajecznicę.
Ale to nic nam nie da.
Tak.
To musimy je skleić?
Co wy będziecie robić?
Robimy prowizoryczne naczynie, w którym zrobimy jajecznicę.
Chodzi o to, żeby najpierw zatkać, żeby na tych patykach się dało. A na drugie, na tych patykach trzeba zrobić jaj, jajówę.
Mhm.
A może zrobimy na lodzie?
No na pewno.
Patrzcie.
Nie, dobre! Wyławiaj.
One będą łowić lód, a potem go rozpalać. Czy coś takiego.
Nie będziemy rozpalać lodu.
A, jest! Oj, patrz! Patrzcie, jakie to grube jest!
Pokaż. Dawaj.
I to jest ciężkie, jedną ręką nie wezmę. O, fuck, weź to też ze mną na spółę.
O kurde, o kurde.
Dobra, czekaj. Czekaj, czekaj, ja mam.
Jest. Żółw jest mocny. Strong man.
Ja będę to rozwalać, a ty poukładaj to tutaj, żeby yy, nie spalić nam rzeczy przecież.
No. A, no tak.
To się zatrzyma.
Dobra. To już wiem, o co chodzi.
To czekaj, ja będę to rozwalać, a ty układaj. Trzy.
To ja mogę... No, czekaj, to jeszcze tutaj jest. Nie, no dobra, czekaj. To możemy...
Kurwa, czekaj. Połóż to na ziemi. O, właśnie o to mi chodziło.
Ale zimny ten lód.
Czekaj.
Nie czuję ręki.
Widzimy? Widzimy? Dobra, jest. Powiedz coś, a?
Dobra, teraz trzeba zebrać materiały. Gdy już mamy wszelkie zabezpieczenia, które nam się zaraz zaleją!
Mamy srej taśmę. O kur... Urwałaś coś? Czemu niszczysz nad przyrodę? Nieładnie tak. Ej, bo ten lód się roztopił i tam jest całe to takie zalane. Mamy powódź chwilowo. Czego?
Ja ją biorę.
Czemu?
Bo ja ją znalazłam.
A.
Ej, to na dole się nie w ogóle nie pali.
Ej, chodzi o to, żeby zapaliły się patyczki.
Trochę słabo.
Nie, palą się. Jestem żółw, złożyłem jaja na brzegu. Ej!
Co na to do wody wsadziła? Dobra, żółw, co tam znalazłaś?
Moje jaja!
Pokaż! Spragnieni tego.
<laughs> Kurde. Wow!
Dobra, będziemy robić teraz jajo. Jajecznicę.
Z twoich jaj.
Jajownicę. Muszelkę sobie biorę. Moja.
Dobrze.
Mm.
Dobra, idziemy zobaczyć, co utek. Utek, utek, utek. Zgasło? Ojej.
Ej, to jajko jest zimne. Sakramencko zimne.
No bo włożyłaś je do wody.
No właśnie.
Nie! <laughs> Ono było zimne.
Nie chcę. No to nie wiem, może takie było.
No bo to jest jego uroda, a ty uważasz, że ono jest y, inne.
Ej, to zaraz wyleję to jajko na to.
No to wtedy będzie jajecznica, jak się patrzy.
Ej, ty dobre.
Wylewaj to na... O kurde.
Dominika!
A, dobra, no tyle z naszej jajecznicy. Zadanie wykonane. Wykonane, prawda?
Pięknie nam się rozbełtało, patrzcie. I na przykład leci tutaj. Leci, leci. Ale rozbełtało się, pół jajka jest.
Gdzie?
No dajesz to, dajesz, smażymy! No już.
Chyba Dominika, bo O nie sraj!
Ej, taśma i szumią pnieje.
Czekaj, bo twoja ręka wyszła.
Przepraszam. Kto robił to zadanie?
Wojtek.
Co?
Wojtek, przekazujemy ci, że...
Powiesz?
Wojtek, kocham cię, wiesz?
To bardzo cię lubimy.
Braciszku, czekaj. Braciszku, ja naprawdę cię bardzo kocham, ale twoja inwencja mnie po prostu poraża.
Tak więc zbliże...
Dobra, smacznego.
zbliżenie na nasze zadanie.
Że tak powiem, ej, daj na chwilę na mnie. Żółw!
Smacznego.
Close enough.
A teraz pójdźmy coś zjeść.
Coś z Biedronki.
Teraz, słuchajcie, teraz idziemy się huśtać na huśtawki.
Dobra, ej, ja chcę... Dobra, koniec. Żegnam was, był kamerzysta.